Szukacie teraz wpisz pojazd, akceptujecie OK. Następnie zmieniacie czas lokalny, akceptujecie OK i następnie przechodzicie w godzinę, czyli mamy 3:26. Akceptujemy. Oczywiście pamiętajcie chwilę, wpis jest zachowany. No to w takim razie wchodzicie z menu i rozpoczynamy czas dzienny kierowcy. Rozpoczynamy. No to w takim razie karta zalogowana, czas zmieniony. Teraz z kolei zmieniamy czas w ciężarówce. Więc wchodzę sobie w menu. To jest akurat DAF 106 i czas lokalny. Oczywiście trzecia godzina, 3:26, zaakceptowane. I tak się zmienia. W takim razie, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawcie łapę.